Cześć, z tej strony Chris, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Train Life'a. Dzisiaj taki mały poradnik, w którym chciałbym Wam opowiedzieć o tym, jak zatrudniać pracowników, jak im przydzielać różnorodne zadania i właśnie przez to, jak wykorzystać tutaj większe możliwości ekonomiczne tej gry, bo wiadomo, jak będziemy mieli więcej zatrudnionych pracowników, czy w ogóle jakiegokolwiek pracownika, wtedy pieniądze tutaj będą nam wpływać i dzięki temu będziemy mogli rozwijać swoją firmę kolejową, a tym samym kupować nowe pociągi. Ja już tutaj sobie przygotowałem dwóch pracowników, bo mam już ich chyba czterech, ale wszyscy pracowali, więc na potrzeby tutorialu ja tutaj im zadania anulowałem. I teraz Wam pokażę, w jaki sposób tutaj sobie możemy te zadania przydzielić. Bo tutaj było takie pytanie, że ktoś stwierdził, że jest w stanie przyjąć zadania pasażerskie, natomiast nie jest w stanie przyjąć zadań towarowych, nie wie, jak je ustawić, więc pomyślałem sobie, że właśnie osobom, które będą miały z tym problemy, ten tutorial może pomóc. Wchodzimy w mapkę, czyli M. Tutaj już sobie zaczniemy to robić. Firma. I tutaj mamy właśnie wszystkie te elementy, które wiążą się z naszą firmą. Nas w tym momencie interesuje lista pracowników. A, ja mam trzech pracowników. Myślałem, że mam czterech, ale w sumie teraz tak sobie pomyślałem, że mam chyba cztery pociągi, więc jeden jest mój i trzech pracowników. Pomyliłem się o jednego. I teraz tak, mamy tutaj na, na, na samym początku musimy sobie zatrudnić pracownika. Oczywiście wybieramy sobie tutaj między dostępnymi pracownikami, którzy, którzy mają różny poziom tutaj umiejętności, więc warto sobie zwrócić na to uwagę, żeby wybrać pracownika, który ma najwyższy poziom tutaj z tej dostępnej listy, bo to po prostu wpływa na wpływa na tutaj na to, że nasz pracownik szybciej wykonuje zadanie, mniej odpoczywa, ma większy, wie, większą ilość, może zabrać wagonów, reagować na różne zdarzenia i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj warto sobie na to zwrócić uwagę i potem możemy oczywiście naszym pracownikom te umiejętności jeszcze zwiększać. Jeżeli wejdziemy w jednego mojego pracownika, to możemy mu przydzielać punkty atutu, jeżeli będzie wykonywał zadania i zdobywał te punkty. Tutaj jak widzicie niecałe czterysta punktów brakuje mi do tego, żeby móc przydzielić jeden punkt mojemu pracownikowi i wtedy tutaj, tak jak u siebie, tak też możemy zwiększać pracownikom tutaj nasze punkty umiejętności, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest, jak przydzielić tutaj naszemu pracownikowi zadanie. Pierwsze co, to na pewno musimy mieć odpowiednią lokomotywę lub pociąg. Na to musicie zwrócić uwagę, bo jeżeli na przykład, tak jak tutaj, mamy, mój pracownik ma lokomotywę, powiedzmy lokomotywę, bo przecież to jest elektryczny zespół trakcyjny, pasażersk-, pasażerski pociąg, no to wiadomo, że kiedy będziemy chcieli stworzyć zadanie tutaj, nie wiem czemu mi tutaj tak przeskakuje, chyba od tego, że mam podłączoną kierownicę, ale teraz już jest chyba wszystko ok. Gdzieś coś mi tutaj naciskało i dlatego tak dziwnie tutaj się zachowywało. Chociaż jak ruszam myszką, to cały czas mi tutaj... E, zaraz jeszcze sprawdzę. Czyli gdzieś tutaj muszę ruszać po prostu e, <laughs> kierownicą. Wybaczcie mi tutaj, nie wiedziałem, że to tak się będzie tutaj zachowywało, bo tak bym po prostu tą kierownicę wyłączył, bo sterowanie na kierownicy jest bardzo przyjemne, powiem wam szczerze. Ale to może innym razem wam tutaj opowiem. No i tutaj mamy pasażerowie poczta i nie mamy możliwości wybrania innego rodzaju transportu, ponieważ mamy pociąg pasażerski. Więc na to musicie zwrócić uwagę. I tutaj nasz Bailey Gray ma lokomotywę, która jest i do pasażerskich, i do towarowych. I w sumie w tym momencie to jest dobre rozwiązanie, jeżeli chcemy raz robić takie zadania, raz takie. No i teraz robimy stwórz zadanie. I jak widzicie, możemy wybrać towar. Pasażerowie poczta lub towar. Tutaj jeszcze dodatkowo, jeżeli mamy pasażerów pocztę, możemy wybrać liczbę wagonów pasażerskich i pocztowych, czyli na przykład jeżeli w tym momencie mamy trzy wagony dostępne, no to możemy podzielić je na przykład na jeden pasażerski, dwa pocztowe, no albo na przykład dwa pasażerskie, jeden pocztowy, no i wiadomo, trzy pasażerskie. Ale nas teraz interesuje towar, bo właśnie tutaj było pytanie o towar.
No i tak, jak już sobie tutaj kliknęliśmy, mając odpowiedni pociąg na towar, wybieramy sobie rodzaj towaru, jaki byśmy chcieli sobie tutaj przewozić. Na przykład, jak tutaj miałem ustawione bydło i liczbę wagonów. Najlepiej na maksa, bo im więcej wagonów. Aha, bo ja mam tutaj maksymalnie pięć możliwych wagonów. Ale tu widzę, że pasażerskich trzy, dlatego mogliśmy tam trzy, a tutaj pięć. I mm, ustawiamy sobie maksymalną ilość wagonów. Myślę, że to jest też warte zaznaczenia. Zaczekaj do pełnego załadunku, zaczekaj do pełnej dostawy i powtórz zadanie, jeżeli chcecie, żeby cały czas pracownik wam to zadanie wykonywał. Jeżeli nie chcecie e, sobie cały, co jakiś czas przypisywać po każdym zakończonym zadaniu znowu, to ustawiacie sobie na automata i wtedy on po wykonaniu zadania będzie zaczynał je od nowa. Jeżeli to jest dobre zadanie, to jest bardzo komfortowa sytuacja, bo już sobie o tym nie musimy myśleć, tylko po prostu pracownik sam to wykonuje. I teraz tak, jeżeli już tutaj mamy wszystko wybrane, towar, rodzaj, rodzaj transportu, jakiego rodzaju towar, ile wagonów, to tu nam się wyświetlają możliwe miejsca docelowe, że tak powiem. Miejsca, skąd możemy zabrać określone, określony towar, że tak powiem, i miejsca, do których ten towar będziemy mogli zawieźć. Czyli wybieramy na przykład Berlin Gospodarstwo i teraz już nam zgasło tamto drugie gospodarstwo, bo już wybraliśmy jeden, jeden punkt docelowy i teraz wybieramy sobie e, miejsce, do którego zawieziemy. Na przykład e, do Frankfurtu przetwórni żywności. I tu nam się e, już wyświetla przybliżony czas wykonania zadania bez zdarzeń. E, wynagrodzenie maszynisty sześćdziesiąt sześć procent, to bierze drogo, dużo, dużo, dużo. E, punkty doświadczenia i przybliżony zysk za zadanie, czyli dwanaście tysięcy czterysta. I teraz e, robimy potwierdź zadanie. Właśnie przez tą kierownicę mi tutaj się dziwnie to zachowuje. Robimy potwierdź zadanie i już tutaj mamy, e, już tutaj mamy e, zadanie przyjęte i wyświetla nam się po prostu e, cała, cała, cała sytuacja z tym zadaniem związana, czyli pracownik, jaki ma status, że w tym momencie odpoczywa, jak odpocznie, to nam tutaj zacznie pracować. Postępy w zadaniu. Jak sobie wyjdziemy, to tutaj mamy w liście pracowników główne menu, w którym jest pokazany etap wykonania zadania przez pracownika, tutaj zyski, jakie z danego pracownika mamy, więc to tak wygląda i nie jest skomplikowane, no ale wiadomo, że można coś tam przeoczyć, na przykład nie zauważyć, że nie mamy odpowiedniego pociągu, czy po prostu no, przeoczyć, że mamy możliwość przełączania opcji. Także tak to wygląda tutaj. Nie wiem dokładnie, ilu pracowników będziemy mogli sobie tutaj zatrudnić. Jak widzicie, mogę mieć czterech. Być może dlatego, że mam cztery pociągi, w tym właśnie jeden mój, który mógłbym chyba zwolnić i, i oddać pracownikowi, ale to by było bez sensu, więc, więc teraz w tym momencie chyba nie mógłbym tego zrobić, żeby oddać swój pociąg. W każdym razie nie mam pojęcia, ilu tych pracowników maksymalnie możemy mieć. Będę to testował, cały czas, cały czas ogrywam tutaj Train Life'a i, i testuję te wszystkie możliwości, więc z czasem zobaczę, ilu tych pracowników będę mógł jeszcze sobie dodawać. No i tak, tak to wygląda. Myślę, że to jest bardzo fajna opcja, bo daje nam tutaj możliwość zwiększania zysków w krótszym czasie, bo i tak sobie robimy zadania, a w tle pracownicy nam pracują. <coughs> Nie wiem, jak to będzie, gdy zostanie na nowo włączona opcja tutaj sygnalizacji związanej z pociągami, bo w tym momencie jest ona wyłączona, więc jak sobie jeździmy, to nie mamy, że tor jest okupowany przez inny pociąg, zajęty, czy że po prostu gdzieś tam przejeżdża pociąg. Ze względu na duże błędy twórcy wyłączyli tą opcję i dopóki jej chyba nie naprawią, to, to ona się tutaj nie pojawi. Więc jakby też nie widzimy naszych pracowników, że na przykład przejeżdżają gdzieś tam, a no właśnie nie wiem, czy będzie taka możliwość w późniejszym czasie, jak już to zostanie załączone, że na przykład my jedziemy w jedną stronę i spotykamy naszego Baileya, Greya, Kevina Hovlanda czy Panagiotisa Karagianisa przejeżdżających tutaj z, z zadaniem, które im przydzieliliśmy. Byłoby ciekawie, byłoby ciekawie, no ale zobaczymy, gra się cały czas rozwija i naprawdę w tym momencie skradła moje serce, bardzo, bardzo dużo w nią gram.
Więc liczę na to, że coraz więcej opcji tu się pojawi. Ale okej, to nie jest tematem tego filmu, tylko chciałem wam pokazać, jak tutaj zatrudniać pracowników, żeby pracowali dla nas, zarabiali pieniążki, za które będziemy mogli sobie kupować nowe pociągi. To by było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał, przydał, a my się widzimy w następnych. Trzymajcie się. Cześć!